To już kolejna lokalizacja naszej witryny samoobsługowej. We współpracy z Politechniką Śląską i panem Stolarczykiem udało znaleźć, wydaje się, idealną lokalizację, czyli w samym środku kampusu Politechniki Śląskiej, gdzie mamy dwa wydziały Politechniki, oprócz tego liceum. Wydaje się, że w takiej lokalizacji potencjalnych klientów nie będzie brakowało.
Obserwujemy w tej chwili wynik bardzo ciekawego projektu, którego liderem była gliwicka firma, uczestniczyła Politechnika Śląska i firma MGL. Automatyczna witryna sprzedająca produkty piekarnicze. W tej chwili pierwsze testy w środowisku rzeczywistym, bardzo dobrej lokalizacji na terenie Politechniki Śląskiej. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego projektu i będziemy tę współpracę kontynuowali, składając dalsze projekty w ramach tego konsorcjum.
To jest kolejna rzecz na Wydziale Mechanicznym Technologicznym, kolejny projekt na Wydziale Mechanicznym Technologicznym, który jest projektem niezwykłym i projektem, który pokazuje rozwój nowych technologii, bo tak naprawdę to wszystko, co tutaj Państwo zrobili w ramach tego projektu, to się już dzieje. Ja wiem, bo mamy na wydziale bardzo wiele osób takich, powiedziałabym, pozytywnie zakręconych, które powodują to, że Państwo, firmy pozytywnie zakręcone też z nami tutaj różne projekty realizują. I wiem, że te tematy, które tutaj Państwo rozwijają, one już były w głowach naszych wiele, wiele lat temu, wtedy, kiedy mówiono, że to w ogóle jest niemożliwe, że to się nigdy nie przyjmie, że to jest w ogóle niepotrzebne. I myśmy wtedy zaczęli też rozwijać to, czasami to były na razie prace magisterskie, prace inżynierskie, takie mniejsze projekty. No a w tej chwili mamy coś, co tak naprawdę już widzimy, że i w wielu krajach, i w Polsce zaczyna funkcjonować i to jest też nasza przyszłość.
Właśnie zrobiłam zakupy w witrynie samoobsługowej. Uważam, że jest to super opcja, wszystko poszło bardzo sprawnie i szybko i udało mi się kupić ciastko, które sobie wybrałam.
Pierwsze wrażenie ogólnie bardzo pozytywne. Bardzo nam się z chłopakami podobało. Plus jeszcze faktycznie jest to coś nowego i coś takiego świeżego na terenie Gliwic. Zwłaszcza że przy budynku Wydziału Mechaniczno-Technologicznego. Także wydaje nam się, że naprawdę fajna inicjatywa.